Kolejna paczka Allegro. Ten sam sprzedawca. Znowu płyta S sześć Edge. Mam już tutaj przygotowaną na części, bo już raz do tego podchodziłem. Kupiłem płytę, płyta się okazała wadliwa. Pani podesłała drugą, musiałem za nią zapłacić oczywiście. Tamta poszła do weryfikacji. Wolę to zrobić na filmie, dlatego żeby było nie było niedomówień. Rozpakuję sobie. Dobrze, że pani tym razem lepiej zapakowała, bo poprzednia paczka niestety no była dość taka jakaś miękka taka i w folię to było wszystko wrzucone, ta płyta, także no dość ryzykowne. O, tu jest znacznie lepiej. Jest paragon. To mnie nie interesuje akurat. Jest i płyta. Super. No i ta wygląda znacznie lepiej. Są podklejki. Kapton tape. W tamtej tego nie było. Dobra. To włożę to do telefonu. Zamknę drzwi. Dobra. Płyta ląduje na biurku, to sobie odłożymy. O! Paragon mi poleciał. Dobra, wrzucę sobie tutaj. On mnie tak naprawdę nie interesuje. Nie potrzebuję go. Jakiś z folii, farfocel. To jest ta moja płyta. Odłożę sobie, bo tu się śrubki przykleiły. Dobra. Klapkę też sobie odłożę. Tak, to jest ta płyta. Kurczę, ciężko w tych rękawiczkach się robi. Zacznę od dolnej taśmy. Nie wiem, czy to coś widać, czy nie widać. Muszę spojrzeć. Kurczę, ja nie widzę. Tak mam to wszystko ustawione. Dobrze.
No ta płyta też trochę tu pręży, no ale tamta była dużo bardziej. Dobra, jest w porządku. Przynajmniej tak wygląda. <clears throat> Bateria powinna być naładowana. Włączę sobie ją na zwarcie, nie chce mi się zakładać korpusu. Jest. Bo uciskam gdzieś z dołu płytę. Nic się nie dzieje. Cały czas się włącza. Czyli jest dobrze, trafiła się. pięć procent baterii. Rozjaśnię. Dobra, no i wychodzi na to, że jest ok. I M E I ma. Aparat działa. No pani mi wysłała z aparatami. W sumie nie potrzebowałem, bo w mojej są aparaty. Mogliście se, kurczę, mogli sobie sprzedać, jakby nie było. Ja tego nie potrzebuję. No jakby, jakby pani chciała, to mogę to oddać. No, w porządku. Apar-, płyta jest ok. Siódemka Android. No i dobra. No i wychodzi na to, że jest w porządku. Dzięki. Spoko. O, tu się jeszcze coś wkradło. Nie, dobra, jest ok. Wszystko pozamykam aplikację w tle. No to tutaj płyta okazuje się, że jest ok. W porządku, cieszę się. Tu uciskam, żeby na dowód, to, że to nie była wina wyświetlacza. Ja to oczywiście wykluczyłem, bo to by było niedorzeczne, żebym coś reklamował. Eee, no nie będąc pewnym, że coś jest nie tak. No, no tak się trafiło. Dobra, odpinam baterię. Dzięki.